Okej, wszystkie maszyny już są gotowe, więc odpalimy pierwszą. Kelnerze, zamknij to miejsce. Na klucz. I ten klucz od zewnątrz. Świetnie. A teraz jeszcze dwa zostały. Co do... Tata! <laughs> Skąd wiedzieliście, że tu będę? No ponieważ tutaj jest twój podpis. Kto podpisał te maszyny? Ty nawet nie gwiżdżesz. Wiem. A poza tym toksyczny Foxy, jak mogłeś? To nie taki, no. Zamknij się, lamusie. To jest czas, żeby odpalić tą maszynę. <laughs> No chyba, że ja ją rozbroję, a potem walnę ci w łeb tym odkurzaczem. No tak, odkurzacz, rób swoje. Ghostbusters! Spokojnie, ja to załatwię. Idź nie walczyć. Nigdy nie wysadzisz naszego Toylandu. Zaraz, po co miałbym wysadzić to miejsce? Przecież siebie też zabijemy. No to co chcieliście zrobić tą maszyną? Zaraz zobacz. Pamiętacie kumpla, który był w basenie z klockami? <gasps> No i który stworzył Backrooms? <gasps> No właśnie, przedstawię wam... Gdzie on jest? E? No kurde bele! No to więc oto druga faza Spring Bonniego. Trzecia. Nie druga. Trzecia. A czemu trzecia? No bo pierwsza to był normalny Spring Bonnie, a druga byłem zniszczony lekko, a trzecia to jestem taki, jaki jestem. A, to tego nie wiedziałem. Poprawka. Oto trzecia faza Spring Bonniego. Właśnie, to ja przyszłem się zemścić.
No właśnie! Patrzcie, co ze mną zrobiliście! Zaraz ja chcę zobaczyć. O rajciu. Nie wiedziałem, że tak możesz. <laughs> Zaraz, stój w miejscu. Okej. Bo muszę to odpalić i ty też to zobaczysz. Okej. Tyt. Tak! Zaczyna! A, znowu! O, tylko nie to! O, o. Ma to! A, trzęsienie ziemi? Tylko na tyle cię stać! To nie tylko trzęsienie ziemi. <laughs> Pamiętacie swojego pierwszego wroga, który istniał? No, z pierwszego sezonu. <coughs> My nie wiemy, o kogo ci chodzi. A, zaraz zobaczymy. O, już przestało. No. Kto to jest? Oto! Klon! Siema, tęskniliście się za mnie? O mój Boże. Ja w to nie wierzę. Ale kto to jest? Klon z pierwszego sezonu. Wow, aż taki stary jest? Dlaczego ty tak źle gadasz? Po prostu źle mi się powiedziało. Co zrobicie ze mną? Nie żyj! Po prostu nie żyj! Okej. No właśnie, to jest wasz stary kumpel. Więc pokaż, na co cię stać. No nie. O nie! <laughs> Okej, pójdźmy do siebie, dobra? <laughs> Jak ja za tobą stęskniłem. Ja też. A oni to co, geje? Nie wiem. Nie, nie jesteśmy gejami. To super.
Chodzi o to, że to jest mój właściciel. Zwyrodniały wilku, od kiedy ty jesteś psem? Od zawsze. Nie. Jak trafiłem do świata błędów, to wtedy... Nie. Jak on trafił do świata błędów, to wtedy się zapoznaliśmy i się zakolegowaliśmy. Zakolegowaliśmy to za mało, stary. Tak wiem. Dobra. Dzisiejszy dzień boli. No właśnie, Furby mi się zepsuł. Co? Nie! Właśnie toksyczny Foxy nas zdradził. No i burmistrz został zatruty, a Freddy już się zepsuł przez tą pluskwę. No i co najśmieszniejsze lekko, Phantom Foxy został w odkurzaczu. O mój Boże. A, on się buduje. O, tutaj jesteście. A, dorwę cię. A, a, zamienię cię w klocki. Nie! O, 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 moja głowa. A, Pink Freddy, szybko. O, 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 o. Czy nic ci nie jest? Wszystko gra. Wszystko gra. O mój Boże, prawie było. No, prawie mnie zamienił w klocki. O Jezus Maria, to jest potwór. Dajcie spokój. Ja chcę się ino zemścić. Nie! O, o, o. Jezus Maria, uciekajmy! Ukryj się! Kurde, muszę tego gnoja znaleźć. Albo nie. Spokojnie! Nie no. Uciekajmy stąd! Musieliśmy uciec z Toylandu. Zaraz, a Pink Freddy? <gasps> Ha! O nie! Zostaw go! Okej. Serio? Nie!
Ej! Ale... Nie, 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 nie! Nie! Ała. Nie! Nie! Nie, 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 nie. Zapraszam na bebeczkę. Ach, płaczesz jak frajer. O, wow! Ty śmieciu, nie masz nawet prawa istnieć! O! <gasps> Pink Freddy! Nic ci nie jest? Nie. I no zawsze jak ja tak robię, to czuję się źle lekko. Ale ja umiem to przeżyć. Dobrze. Ach, jaki to przykry los nas spotkał. Ciąg dalszy nastąpi w następnym sezonie.